Dzień dobry, z tej strony Jasiek Dąbrowski i dzisiaj stworzymy nutkę disco polo. Sporo osób myśli, że tworzenie muzyki disco polo to prosta sprawa, że wystarczy zabrać pianinko, podłączyć je, dwa dźwięki zagrać i już będzie muzyka. No i macie rację, bo tak dokładnie jest. I dzisiaj sobie to zrobimy. Dobra, na sam początek pianinko. Które by tu krucyfiksa zabrać? Moment. Doświecę se. Mamy tutaj sporo kontrolerów M I D I, bo tak to się profesjonalnie nazywa, chyba że ukulele zagramy. Disco polo, ukulele? Hmm? Aż synek by zaśpiewał, że aż oszalał. Ale dobra, nie, wydaje mi się, że to nie jest najlepszy pomysł. Pora wejść, bo niestety nie jestem tak wysoki jak e, wasi kraszowie. Ja jestem niziutki. Dobra, metr osiemdziesiąt to chyba nie jest nisko. Jest wystarczająco, by kochać. I mam nadzieję, że z takim przesłaniem Sylwia żyje. Wezmę sobie to większe. Skoro talent mały, to sprzęt musi być duży. No i jest. Bez skojarzeń. Grunt, tworzymy muzykę dzisiaj. Szczęśliwy?
Bardzo. Moje marzenie to było od zawsze.
No i świetnie, cieszę się, że mogę spełnić swoje marzenie. Mamy pianinko, to wypadałoby jeszcze kabel jakiś, by to podłączyć. Kurde, jakieś trzydzieści centymetrów wzrostu by się więcej przydało, żebym widział, co tam jest. O, to wszystko zaraz na mnie spadnie. To nie ten kabel. Narzędzie miłości. Nauczycie się tym grać? Wszystkie laski albo panowie, w zależności od preferencji, wasze w liceum. Mówię wam. Ja się nauczyłem grać na akordeonie. Kumple z gitarą wygrali. O, o! To jest, to jest też narzędzie miłości. Gdybym umiał na tym grać, byłbym bogaty. A tak to, to zostawcie słupka, żeby mnie wesprzeć. Kabla dalej nie znalazłem, ale mam to. Witam wszystkich. Z tej strony JDabrowsky. Zostawcie lepiej suba, bo inaczej moja zguba. Znalazłem instrument na miarę moich zdolności. Trójkąt. Jestem ciekaw, czy zgadniecie. Dawajcie. Dokładnie tak, Titanic. Mam kabel. A za początek trzeba zrobić o miejsce na biurku. Cyk. Ja pierniczek zakurzony. Jak ja dawno z ciebie nie korzystałem. Oby działał.
Co jest? Mamy! Działa! Jeśli słuchacie muzyki w taki sposób, że ona ledwo brzęczy i jej w ogóle prawie nie słyszycie, że coś tam jest, ale nie wiecie, czy to, czy to muzyka, czy to może wam w brzuchu burczy, to trzeba na fulla dać. Niech sąsiedzi słyszą, że teraz Mozart się budzi w bloku. Bierzemy głośniki. Niestety mam takie malutkie Logitecha, ale wydaje mi się, że wystarczą, żeby dać czadu. Dobra, zacznijmy od początku. Słyszycie disco polo? Z czym wam się kojarzy disco polo? Z tym, że stoicie jak drętwiaki na koncercie? Co, słyszysz Zenka i nawet ci nóżka nie machnie? No przyznaj się, przyznaj się, choćbyś uwielbiał jazz, choćby blues ci grał w sercu, to jak usłyszysz t, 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 to się jarasz. Zatem zacznijmy na początku od wybicia rytmu, czyli perkusji. Jeśli myślicie, że jestem naprawdę zdolny, że stworzyłem taką perkusję, to się nawet nie łudźcie, bo tą perkusję stworzył mi program. Jak to Sylwia usłyszy na walentynki, to ja po prostu nie wiem. Ja będę musiał ją potem z podłogi zbierać. Dla mnie już skończona piosenka, ja bym już mógł tekst nagrać i by było spoko. Ale mimo wszystko potrzebujemy jeszcze basu. Daj mi tu bas, chopie. Taki obaz wybrałem. Tylko że jak jest tak nisko grany, na przykład tu, to kojarzy się takie, tak trochę z Jackiem Stachurskim. A Jacek Stachurski mimo wszystko nie kojarzy mi się za bardzo romantycznie. Bardziej z taką udaną imprezą, ale to już jest mało romantyczne. Natomiast jak zagramy to wysoko, to wtedy czuć te emocje, czuć tę miłość. Sprawdźmy, jak to zadziała. I człowiek dryfuje. Teraz pewnie myślicie, że dobra, trzeba urozmaicić zwrotkę. Nieprawda, nic nie trzeba, ja nie urozmaicam zwrotki. Popracujmy nad refrenem, bo już mamy zwrotkę. I tu bym po prostu łapał akord dany, czyli na przykład G. Refren gotowy. Ile minęło? Nie mam zegarka, nie powiem wam, ale <laughs> bardzo szybko. Jak Ruth się bawisz?
A tekst jakiś będzie? Proszę? Tekst jakiś będzie? No mordo, romantyczność wymaga słowa. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem. Co robię? Rozgrzewam się. Dobra, mamy mikrofon, podłączone też słuchawki, więc można szaleć. Mama, just killed a man. Pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem. Moi drodzy, sprawa wygląda tak, że mamy już chyba skończoną piosenkę. Wiadomo, że jak na ten czas, który na nią poświęciłem, no to to nie jest, to nie jest jakiś super majstersztyk, ale myślę, że jest do puszczenia Sylwii, żeby usłyszała, co o niej myślę, żeby usłyszała te wszystkie miłe rzeczy. Dodałem jeszcze tak w postprodukcji trochę takie pianinko, które ma podbić zwrotkę, gdy zbliża się refren i w refrenie to pianinko to brzmi mniej więcej tak, uwaga.
Pienia, mimo że niedługo nie będzie planety, dla ciebie z chęcią zrobię wege kotlety.
To tak w tle jest to pianinko.
Cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie
I nagrałem sobie jeszcze taki tylni wokal.
zakochałem, zakochałem.
Takie podbicia po prostu, malutkie. Jeszcze taki wokal trochę bardziej śpiewny.
Dla ciebie z chęcią zrobię wege kotlety.
Zarąbiście to <laughs> brzmi jak jakiś rap, nie? Amerykański. Słuchajcie.
Dla ciebie z chęcią zrobię wege kotlety. O, się w tobie zakochałem.
Bo to ma podbijać to.
Ideałem. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem. Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem.
I jeszcze jedna sprawa, którą dodałem, to jest takie pianinko w tle.
Że jak to robisz, że jesteś życia wariatką, mego serca adresatką. Ja, mimo że niedługo nie będzie planety, dla ciebie z chęcią zrobię wege kotlety. Cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem.
Dajcie znać w komentarzu, jak wasza reakcja. Jak coś, tę piosenkę postaram się dodać po odcinku na Spotify, więc y, szukajcie w opisie linków. Jeśli nie będzie w trakcie publikacji tych linków, to na spokojnie, bo tam musi troszeczkę przejść cały proces tej weryfikacji Spotify'owej. Wtedy dam wam linka po prostu do mojej grupki facebookowej, gdzie jak będzie na Spotify piosenka, to dam wam znać yy, i lecimy sprawdzić reakcję Sylwii. Trochę się boję, ale mam nadzieję, że nie będzie surowa. Dzień dobry, laski, zapraszam, mam dla was piosenkę.
Gdzie możemy
Tak, żeby było wam wygodnie. Może na tym białym fotelu, co? Luśka, dla ciebie też mam piosenkę. I dla ciebie też, skarbie, dla waszej trójki, dla moich trzech walentynek. Lu, jesteś gotowa? Mama, jesteś gotowa? A trzecia dziewczynka jest gotowa? No to uwaga, no to Lu.
Czasem gdy złapiesz za kolce, myślisz, że masz róże. Idąc na rowerze myślisz o sportowej furze. To robisz, że jesteś życia wariatką, mego serca adresatką. Czasem gdy spojrzysz na mnie, myślisz, że masz lepszy Oglądasz na klatę, myślisz, że mnie nie ma Jak ty widzisz we mnie plusy, czy życie ze mną to przymusy?
Tany, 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 hej, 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 tany, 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 tany.
Czasem gdy zaczynam zwrotkę czasem, ty nie jesteś daleko tam za lasem.
Hej, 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 hej.
Jesteś tu przy mnie i mnie przytulasz, mimo że w ganku siedzi
Tany, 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 tany.
Śpiewasz?
gulasz, mimo globalnego ocieplenia, mimo że pingwiny to już pienia, mimo że niedługo nie będzie planety, dla ciebie z chęcią zrobię ledwie kotlety.
Tany, tany, tany. No. Tato śpiewa? Musisz zatańczyć.
Pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem.
Tany, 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 hej, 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 hej.
Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem.
O.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem. Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem. A ja jestem trochę beznadziejny, mimo że w Minecrafcie mam diaks kolejny, mimo że przeszedłem
Byłem na rower z diesla, kocham ciebie, muszę to przyznać.
Jakim
cudem ja zasługuję, ciągle winny przed tobą się czuję. Kochasz mnie mocno, ja kocham ciebie. Takiej miłości nie znajdziesz nawet w łebie.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie
W łebie. Zakochałem, zakochałem. Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem. Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem. Moim zdaniem ty po prostu jesteś i
ideałem, ideałem.
A ja jestem trochę beznadziejny, Hej, hej, tany, tany, tany.
mimo że mój żaden ząb nie jest zwiejny, mimo że pierw płatki, potem mleko,
to ty nie nazwiesz mnie kaleką.
Bo gdy pada,
przeklinam pogodę, a potem truskawki jem, mam brudną brodę.
Lepiej się ogarnąć, bo myślę, że teraz
mam wszystko, co chcę.
Hej. To życia melanż. Cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie
Tany, tany.
Zakochałem, zakochałem. Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem,
I tu dodałem nową rzecz. Uwaga!
Zakochałem, zakochałem. Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem.
Patrz, patrz.
Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem.
Super, podoba ci się. Super, tatusiu.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem, to się w tobie zakochałem, zakochałem.
Gdzie to jesteś?
Moim zdaniem ty po prostu jesteś ideałem, ideałem.
Ale tańczy. Jak słodziutko, brawo!
To dla was. Jak się podobało, Luśku?
Brawo! Brawo zrób! Szybko zrobimy brawo dla tatusia?
Brawo!
Nie?
Nie, więcej musi się tata postarać, tak? Za dużo autotune?
Pięknie było! Lusia chyba najlepszą reakcję miała.
Tak, a jak ci się mama podobało?
Tak samo jak Lusi, tylko ja nie mam siły tańczyć.
Czyli będziesz moją walentynką?
Tak.
Uuu, zatem kochani, teraz już nie pokażemy wam, co się stanie zaraz. Nawet Lusia będzie musiała zasłonić oczy. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Udanych walentynek.
Brawo!
Pa, pa!